Witam Państwa. W niedzielę, tydzień temu, jak zwykle poszliśmy do lokalu wyborczego i tam okazało się, że nie ma już żadnych wyborów. W pierwszej chwili zupełnie nie wiedzieliśmy, co ze sobą zrobić, no bo człowiek się już przyzwyczaił, tydzień w tydzień chodził, a tu nagle koniec. Ale skoro już wyszliśmy ze studia, to postanowiliśmy trochę pochodzić po mieście i z kolei to polubiliśmy. Dzisiaj podtrzymamy tradycję chodzenia po mieście. Doktor Aleksander, korzystając ze sprzyjającej pogody, przysiadł się w parku do towarzystwa, by pograć w szachy. Niestety nie po raz pierwszy nasz ekspert okazał się zbyt wymagającym partnerem, chociaż bardzo cierpliwym.
Proszę pana, przepraszam, ale ruszył pan króla, a król tylko jedno pole w każdą stronę. O, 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 tu może pan postawić, ale za chwilę ja pana zaszachuję, także nie wiem.
W szachy to ja najlepiej grałem, jak miałem czternaście lat.
Mamy nowy, jakże zgrany rząd. Gdy pojawiły się głosy, że minister obrony Radek Sikorski to niepoważne i że należy mówić Radosław, nowy szef dyplomacji natychmiast zachował się solidarnie i kazał zmienić swoją wizytówkę.
O premierze Marcinkiewiczu mówi się, że nawet gdy nie ma żadnych obowiązków partyjnych, lubi przebywać w towarzystwie braci, ale stara się bywać wszędzie. Jeszcze przed zaprzysiężeniem rządu premier Marcinkiewicz postanowił pokonać ewentualne uprzedzenia ideologiczne i odwiedził jaskinię kapitalizmu, czyli warszawską giełdę. Okazywał wielką życzliwość. Znaleźli się jednak złośliwi, którzy nie uwierzyli w szczerość premiera i skomentowali ten oto obrazek słowami: diabeł się w ornat ubrał i ogonem na mszę dzwoni.
Dodajmy, że nie cytujemy tu Jana Rokity, który jako Krakus powiedziałby zapewne nie, że diabeł się ubrał w ornat, tylko diabeł ubrał ornat. Więc to nie Jan Rokita, podkreślamy, żeby nikt nie dołączył Jana Rokity do czarnej listy polityków, którzy źle wyrażali się o PiSie i jako tacy nie będą przez PiS dopuszczani już nigdy do niczego.
Doktor Aleksander postanowił poddać premiera Marcinkiewicza pewnemu testowi psychologicznemu.
Przypuśćmy, że Biuro Ochrony Rządu przekazuje panu na migi: uwaga, podstępni prowokatorzy z Platformy Obywatelskiej chcą, żeby się pan boleśnie poparzył. Mikrofon jest podgrzany do temperatury osiemdziesięciu stopni Celsjusza. Jaka będzie pana pierwsza reakcja? Co pan zrobi?
Brawo! Reakcja prawidłowa. To dobrze wróży na przyszłość.
Wypełnianie oczekiwań społecznych nastąpiło po wyborach znacznie wcześniej niż mogliśmy oczekiwać. Z radością informuję Państwa, że oto działa już Urząd Antykorupcyjny. Ma on rangę Urzędu Centralnego, ma oczywiście filie wojewódzkie, powiatowe, gminne. Popatrzmy, jak załatwia licznych klientów dzielnicowy Urząd Antykorupcyjny w naszym rejonie.
Urząd rozpatrzył pana skargę pozytywnie. Obniżono wysokość łapówki i pan jako dawca może zawiadomić biorcę, że żądana kwota za... Co tam było?
Przyznanie lokalu.
Tak, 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 pamiętam. Nie powinna przekraczać czterech tysięcy złotych. Tu ma pan decyzję na piśmie. Proszę poprosić następnego.
Dziękuję, do widzenia.
Słucham pana.
Jestem chory, czekam na operację. Chciałem przyspieszyć termin.
To prosta sprawa, mamy taryfikator. Yy, proszę wypełnić formularz. Nazwa choroby, tu przewidywana ilość miesięcy y, oczekiwania w kolejce, tu przewidywana ilość miesięcy życia w wypadku niewykonania operacji.
Hmm?
Jeśli liczba z tej rubryki jest niższa niż z tej, to dodatkowo wypełnia pan rubrykę imię i nazwisko spadkobiercy, który odbierze decyzję w pana imieniu. No i najważniejsza rubryka, ile zażądał lekarz.
No właśnie, tu jest właśnie problem.
<laughs> Jak zwykle, ale proszę się nie martwić. Mamy sposoby na panów lekarzy. Przedstawię mu wydruk z komputera ze szpitalami, które nie chcą aż tyle.
Problem polega na tym, że on nic nie chce.
Jak to nic?
No nic. Mówiłem mu, jeżeli pan doktor nie chce, to ja zapłacę szpitalowi. A on, że konstytucja gwarantuje bezpłatne leczenie i szpitalowi też nie można zapłacić.
Mhm.
Ja mówię, proszę pana, ja nie ukradłem tych pieniędzy. Całe życie ciężko <laughs> pracowałem, żeby w razie czego móc z nich skorzystać. A on wtedy, to nie jest solidarnie. Przed panem w kolejce jest pacjent, który jest w gorszej sytuacji niż pan. Całe życie pił, palił, organizm ma wyniszczony, więc jego trzeba ratować, a nie takiego, co ma pieniądze.
Wie pan, to no, pierwszy raz mamy tak trudną sprawę.
No ale da się coś zrobić?
No, urząd tu jest bezsilny, ale, ale ja prywatnie po godzinach mogę spróbować. To będzie kosztowało dziewięćset osiemdziesiąt złotych plus V A T, ale oczywiście w przepisowej kopercie, którą przypadkiem zgubi pan wychodząc.
Tu redakcja kulturalna. Nieznanym pewnie jeszcze rysem charakteru premiera Marcinkiewicza jest jego zauroczenie poezją i muzyką. Lubi słuchać i recytować na przemian.
Krople dżdżu to jesienny chrzest wśród zżółkłych powoi.
Obok mnie wiele stresu jest, więc Chopin to koi.
Nie z repertuaru Fryderyka Chopina jednak, lecz spośród przebojów senatora PiSu wybrano utwór, który posłużyć może jako ilustracja muzyczna wydarzeń związanych z pracami nad tworzeniem koalicji rządowej.
Ostre słowa, że zawarto pakt.
Między panem Lepperem, panem Giertychem i panem Kaczyńskim.
To fakt. Kto chce solo, ten nie dojda, lecz dwóch innych trzeba mieć.
Gdy do tanga trzeba dwojga.
Do tanga trzeba dwojga i dwóch musi chcieć.
Od przybytku boli trzustka, głowa albo brzuch. PiS Rokitę chce i Tuska sojuszników.
Nie dziesięciu, tylko dwóch.
Dałby w łeb nam naród, oj dał, gdyby rząd ten z hukiem padł. Lecz do tanga
Do każdego tanga trzeba dwojga.
tutaj nie wystarczy.
To jest mój brat.
Eee, zrobiło się chłodno, więc postanowiliśmy wrócić do studia. Jeszcze, jeszcze, jeszcze jedna zapowiedź, kochani.
Jeszcze program trwa, chwilkę.
Zapowiedź jeszcze jedna.
Kazali opróżnić studio.
Jak to?
No, no, pomieszczenie.
Jak?
Zajmuje po nas gazeta, nie pamiętam tytułu, ale to jest, zrobiła się ostatnio ważna.
Ale to jest, to jest nasze pomieszczenie, przecież zawsze było. No przecież nie mogą nam tego zrobić, tośmy, tośmy robili nasz dziennik, tośmy robili...
O właśnie, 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 to ta gazeta.
Jaka ta?
No nasz dziennik ma się tu drukować.
O nie, o nie, o nie, o nie, o
Haj.
Koleżanka Chojnacka ma jeszcze jakiś materiał z Sejmu.
nie!
Bardzo proszę.
Główny ciężar negocjacji Platformy Obywatelskiej z Prawem i Sprawiedliwością przez dłuższy czas spoczywał na barkach Jana Marii Rokity. Pracował on dzień i noc, dyskutował, przekonywał i mimo że po zaprzysiężeniu rządu negocjacje raptownie się skończyły, Jan Maria Rokita wciąż jeszcze żyje w świecie gorących dyskusji. Często widzimy go, jak samotnie idzie korytarzem sejmowym i głośno przemawia sam do siebie.
Prokuratorem generalnym połączonym, Ministerstwo Spraw Wewnętrznych, czyli cała policja i służby specjalne. Pytam się, w jakim celu PiS chce mieć te wszystkie trzy ministerstwa w swoim ręku?
No już, już, już. Było, minęło.